Dzień dobry, a w salonie poseł Prawa i Sprawiedliwości, profesor Krzysztof Szczerski.
Kłaniam się, dzień dobry.
Dzień dobry. Pamięta pan sztandarowe słowa, takie najczęściej powtarzane przez premiera Jarosława Kaczyńskiego w jego expose?
Ja przypuszczam, że dokładnie pamiętam, ale myślę, że były to kwestie państwa, przyzwoitości, odpowiedzialności i jasnych reguł polityki.
Bezpieczeństwo najczęściej, potem sukces, państwo, praca, naród.
Państwo, tak, to przypuszczałem, no tak.
A jakiego słowa oczekuje pan dzisiaj od premier Ewy Kopacz w jej expose? Takiego najczęściej powtarzanego, najbardziej zaakcentowanego.
Pan, ja prawdę mówiąc niewiele oczekuję po tym expose, dlatego że
No to spodziewałem się takiej odpowiedzi, ale jednak spróbujmy podrapać i sprawdzić.
pan, bo słowa, tylko że problem polega na tym, że słowa nie są najważniejsze. Tak? Słowa będą dzisiaj padały w Sejmie, a rzeczywistość będzie pod Sejmem. Tak? Słowa dzisiaj z ust polityków Platformy już nic nie znaczą, dlatego że w ciągu 7 lat także rządu Donalda Tuska tych słów padło już tak wiele, tych obietnic padło już tak wiele, od ostrego Tuska, od kastracji pedofilów, których też nie nastąpiło, po Tuska miłośnika wszystkich, którego z tego też, czego też nic nie wynikło, więc pan słowa dzisiaj naprawdę nie są istotne i prawdę mówiąc, problem pani Kopacz polega na tym, że im dłużej będzie mówiła, tym mniej będzie wiarygodna. Im krótsze będzie to expose, tym może być bardziej wiarygodne, bo to jest rząd na dogranie do końca meczu.
To jakich słów pod adresem górników pan się może nie tyle oczekuje, co spodziewa? Co powinna powiedzieć, żeby powiedział pan rzeczywiście dobrze powiedziane, działajmy w tę stronę?
No, spodziewam się tego, że pani premier mogłaby powiedzieć, że tak, Prawo i Sprawiedliwość miało rację, gdy proponowało ustawę o zablokowaniu importu węgla z zagranicy, gdy proponowało regulacje dotyczące zakupu przez publiczne, budżetowe jednostki, takie jak wojsko czy szkoły, węgla z polskich kopalń. To mogłaby tak powiedzieć, tak, Prawo i Sprawiedliwość miało od początku rację, gdy mówiło o problemach polskiego górnictwa, tak od początku mówiliśmy nieprawdę górnikom, tak od początku obiecywaliśmy gruszki na wierzbie, zwłaszcza w kampanii wyborczej, a dzisiaj to okazuje się, że to opozycja miała od samego początku rację w sprawie górnictwa.
Pytanie, czy obiecywanie, czy proponowanie embarga na węgiel z Rosji to nie są właśnie gruszki na wierzbie, bo doskonale pan wie, jako człowiek zajmujący się polityką europejską, że to nie jest taka prosta sprawa wprowadzić embargo, skoro jesteśmy w Unii Europejskiej.
Tylko polega rzecz na tym, że można zrobić albo w to sposób polityczny, tak jak myśmy proponowali dla całej Unii Europejskiej, rzeczywiście tak, żeby jednym z rodzajów sankcji, które się stosuje, a które są różnie w efekcie egzekwowane, było po prostu decyzja o tym, że surowce energetyczne, poza tymi, które są już zakontraktowane, czyli gazem, surowce energetyczne po prostu wchodzą w skład tych nieimportowanych produktów z Rosji. To jest...
Ale dobrze pan wie, że Europa tego nie zrobi.
A kto spróbował? Ktoś nie spróbował nikt, więc ani pan nie wie, ani ja nie wiem, czy gdyby na odpowiednim etapie, w takim właśnie opakowaniu, nie że węgiel z Rosji, tylko że surowce energetyczne z Rosji poza zakontraktowanymi już nie podpisują nowych kontraktów, nie sprowadzamy po prostu surowców energetycznych, nie uzależniamy dalej Europy od importu z Rosji. Ale jest rzecz druga, tak?
Dzisiaj wiele krajów, w tym Niemcy, mają takie przepisy dotyczące odpowiedniego certyfikowania jakościowego importowanego węgla, że on de facto wyklucza import węgla z Rosji i w ogóle z zagranicy.
Czyli rozumiem, że Prawo i Sprawiedliwość absolutnie obiema rękami będzie głosować za projektem nowelizacji ustawy o systemie monitorowania i kontrolowania jakości paliw przygotowany przez rząd.
Tylko to jest tak, że my te projekty składaliśmy wiele miesięcy temu.
To tym bardziej teraz pewnie je poprzecie.
Tylko mnie drażni ta sytuacja, w której Polska i polscy górnicy cierpią i tracą miesiące po to, żeby się rząd wykaraskał z własnej kompetencji i przesłał do Sejmu projekt, który już w Sejmie leży od miesięcy, podobny. Tak, tylko że jest opozycji, więc nie można go poprzeć. Tak, i tak Polska traci czas. I tak traci czas Platforma od 7 lat dla Polski, że każdym razem, kiedy jest dobra propozycja ze strony opozycji, musimy czekać miesiące, a rząd się wykokosi ze swojego projektu po to, żeby móc powiedzieć, a to jest projekt rządowy, więc to znowu rząd zrobił ważny krok. No to naprawdę szkoda czasu, naprawdę szkoda czasu.
Krytyka była, to teraz konstruktywnie odpowiadając na pytanie, Prawo i Sprawiedliwość poprze ten projekt?
Zobaczymy, jak będzie, bo on musi być zgłoszony, przejść przez komisję, zobaczymy, jaki będzie, no wiem, no więc zobaczymy, jaki będzie efekt.
On jest zgłoszony, panie pośle.
Trzeba po prostu zobaczyć, pan, bardzo wiele projektów, które też się dobrze nazywają, zawierają sobie różne rzeczy w środku, które trzeba po prostu dobrze przeczytać, zanim się tutaj w studiu powie, czy jak będziemy głosować, dlatego że no to jest, my jesteśmy odpowiedzialnymi politykami, czytamy projekty, zanim mówimy o naszym stanowisku w ich sprawie.
To jako odpowiedzialny polityk mógłby pan dzisiaj powiedzieć górnikom, także tym przed Sejmem, ale i tym, którzy zostaną w swoich zakładach, że w czasie, kiedy Prawo i Sprawiedliwość będzie rządziło, żadna kopalnia nie zostanie zamknięta w Polsce?
Pan, ja spotykam się z górnikami. Ja mam w moim okręgu wyborczym także kopalnię Brzeszcze, mam Libiąż, świetną kopalnię Linia, tam będę zresztą jutro. I my rzeczywiście zgodnie z tym, co mówimy, ale też robimy, bo tym się różnimy od Platformy, że to, co mówimy, to potem robimy. My rzeczywiście słuchamy Polaków. Jesteśmy blisko nich. Ja rzeczywiście mogę zapewnić wszystkich tych, którzy pracują dzisiaj ciężko w polskim górnictwie, że górnictwo polskie przez rząd Prawa i Sprawiedliwości będzie traktowane specyficznie i specjalnie, tak, żeby uratować cały ten sektor gospodarki i każdy, kto dzisiaj pracuje w górnictwie, może być spokojny o to, że polskie górnictwo będzie przez Prawo i Sprawiedliwość wspierane także poprzez europejskie negocjacje, które by pozwoliły utrzymać polskie wydobycie.
Do konkretu zmierzając i odpowiedzi na moje pytanie, specyficznie, specjalnie będziemy traktować górnictwo. Czy to specyficzne traktowanie oznacza, że żadna kopalnia w Polsce nie zostanie zamknięta w czasie rządów Prawa i Sprawiedliwości?
Żadna kopalnia nie upadnie z powodu niekompetencji rządu. Żadna kopalnia nie zostanie zamknięta z powodów innych, bo mogą zdarzyć się różne wypadki. Nie można powiedzieć, że ale mamy dzisiaj przypadki, mamy dzisiaj...
Ale ekonomia i geologia mogą zdecydować o tym, że kopalnię trzeba będzie zamknąć.
Geologia zawsze może, bo przecież chodzi na przykład o kopalnię, o której dzisiaj najwięcej mówimy, to wiadomo, że plan tego, iż ta kopalnia będzie wygaszana z powodu wyczerpania zasobów, był znany. Tak? W ostatniej chwili górnicy dowiedzieli się o warunkach, które były skandaliczne, tak? Które dla nich powodowały nie tylko utratę tego miejsca pracy, w którym dzisiaj pracują, ale także utratę całej perspektywy życiowej, bytowej, łącznie z mieszkaniami i tak dalej. No pan, to tak po prostu nie może być. To nie chodzi o to, żeby...
To pytanie, jak ma być, panie profesorze? Zerkam do programu Prawa i Sprawiedliwości i tam jest taka zapowiedź do górników skierowana, że Prawo i Sprawiedliwość przestanie eksperymentować na polskiej energetyce i na górnictwie węgla i opracuje kompleksowy program rewitalizacji Śląska i inwestycji w nowe węglowe bloki wytwórcze. Na czym ma polegać ta rewitalizacja Śląska?
Na tym, że dzisiaj Polskie bezpieczeństwo energetyczne, jeśli włączyć do niego, do tego naszego bilansu energetycznego węgiel polski, jeśli nie będzie, to oznacza, że jesteśmy krajem w miarę bezpiecznym energetycznie, pod warunkiem, że oprzemy naszą energetykę nadal na wydobywaniu węgla brunatnego i węgla kamiennego na Śląsku.
I konkretnie co zostanie zrobione?
To oznacza budowanie elektrowni, nowych bloków energetycznych w bezpośrednim połączeniu z wydobyciem kopalni. Tak było kiedyś w Trzebini, Siersza. Wszyscy dowiemy, że zamknięcie elektrowni Siersza było kompletnym bezsensem, ponieważ jednocześnie zamknięcie kopalni tam, bo dlatego, że to było bardzo dobrze, mogło funkcjonować pewien funkcjonalny blok. Takie funkcjonalne bloki kopalni z elektrowniami będziemy po prostu rozbudowywać i Śląsk otrzyma należne mu miejsce w rządach Prawa i Sprawiedliwości, należne mu miejsce w polskiej gospodarce, w całym planie naszym reindustrializacji, położenia z powrotem na przemysł. W Polsce naprawdę, to wszyscy mówią w całej Europie, dzisiaj to jest powszechne. Znowu jest tak, że Prawo i Sprawiedliwość mówiło to rok temu, a dzisiaj wszyscy zaczynają to powtarzać. Nawet pani Bieńkowska, która będzie właśnie komisarzem od przemysłu, że Europie potrzebna jest dzisiaj reindustrializacja. Śląskowi także potrzebna jest dzisiaj reindustrializacja, bo tak naprawdę górnictwo to jest początek całego cyklu produkcji. Jeśli w Polsce istnieje przemysł ciężki, który realnie produkuje produkty zaawansowane, ale także te ciężkie, tak? To powoduje, że wtedy cała gospodarka potrzebuje zupełnie innego napędu i ten początek tego napędu może być w polskim górnictwie.
W expose pewnie usłyszymy też coś o zdrowiu, tego się można spodziewać. Panu podoba się pomysł opłaty rejestracyjnej, takiej 5-złotowej na wejście do lekarza specjalisty?
Ja uważam, że dzisiaj polski pacjent płaci za każdą wizytę u lekarza.
Czyli opłata rejestracyjna nie.
Czy to u lekarza, czy potem w aptece, gdy się okazuje, że większość leków za przepisanych musi tak wykupić za własne pieniądze. Więc nie ma sensu dzisiaj stworzyć do kolejnych barier dostępu do służby zdrowia, bo
To jest pomysł Polski Razem, sojusznika Prawa i Sprawiedliwości. Rozumiem, że Prawo i Sprawiedliwość absolutnie się na to nie zgodzi.
ja osobiście nie uważam, żeby to był dobry pomysł. To jest pomysł przeniesiony z Czech, z kilku innych krajów. On trochę wyrasta z takiego przekonania, które kiedyś też padało w Polsce, że ludzie chodzą do lekarza dla rozrywki. Ja nie wierzę, że ludzie w Polsce chodzą do lekarza dla rozrywki i że 5 zł ich od tego powstrzymał. Ludzie naprawdę w Polsce mają ograniczony dostęp do służby zdrowia i nie powinni stawiać nowych barier w dostępie do służby zdrowia w Polsce.
A jeśli premier Kopacz powie dziś, dokończymy pracę nad dodatkowymi ubezpieczeniami zdrowotnymi, to Prawo i Sprawiedliwość będzie popierać tę pracę?
Nie, dlatego że nie wierzę, jak powiedziałem panu, w żadne obietnice tego rządu. Popatrzmy na kalendarz.
Ale pytanie o meritum sprawy. Czy pan wierzy, czy nie wierzy, to jest inna sprawa. Ale czy Prawo i Sprawiedliwość popiera sam pomysł dodatkowych ubezpieczeń zdrowotnych?
Jeśli one by były ubezpieczeniami zupełnie dobrowolnymi i tak naprawdę marginalnymi w systemie, to każdy może dzisiaj nawet w dzisiejszych warunkach dodatkowo sobie wykupić polisę, zwłaszcza jakieś tam korporacyjne. Natomiast znowu nie może być tak, żeby dodatkowe ubezpieczenia zdrowotne prowadziły do sytuacji, w której mamy zróżnicowanie sytuacji pacjenta na rynku usług zdrowotnych.
Tyle, że nad tymi ubezpieczeniami pracował rząd Prawa i Sprawiedliwości. Te ubezpieczenia były wpisane do programu Prawa i Sprawiedliwości w 2005 roku.
Ale jak powiedziałem, jeśli chodzi o, żeby to była rzecz, która dla chętnych jest dodatkowym, jakimś zupełnie marginalnym w systemie udziałem, tak, ale dzisiaj widzimy,
Wtedy Prawo i Sprawiedliwość ustami ministra Piechy tłumaczyło, że nie ma takiego zagrożenia, że będą lepsi, gorsi pacjenci, że coś tu jest niebezpiecznego.
dlatego, że cały system zdrowotny wtedy miał być planowany zupełnie inaczej, takim, który rzeczywiście ta podstawa, ten koszyk świadczeń gwarantowanych, ten, gdzie wszyscy jesteśmy równi wobec systemu ochrony zdrowia, gdzie miały być szpitale gwarantujące dostęp do tych świadczeń z koszyka, ta sieć szpitali miała być tak istotna, żeby zagwarantować wszystkim równość w tym podstawowym zakresie usług zdrowotnych. Natomiast ubezpieczenia są zupełnie marginalne, dodatkowe.
Jeśli premier Kopacz to na koniec powie dziś, zorganizujmy referendum w sprawie przyjęcia w Polsce euro, to co na to Prawo i Sprawiedliwość?
To jest absurd, dlatego że...
Absurd? Luty 2013, Jarosław Kaczyński apeluje do premiera, żeby przestał się lękać i sprawę euro powierzył decyzji Polaków w referendum.
Nie, no oczywiście pan...
Niech sami Polacy się zgodzą na euro, niech rząd nie boi się ich o to zapytać.
Ale dzisiaj mówienie w perspektywie tego rządu o referendum jest absurdem. Nie samo referendum jest, bo referendum oczywiście musi się odbyć. To jest nasz podstawowy w ogóle warunek dyskusji o euro. No musi być to naród.
To dlaczego to jest absurd w perspektywie tego rządu?
Dlatego, że ten rząd ma przed sobą 10 miesięcy rządzenia. Tak? W ciągu 10 miesięcy ani nie spełnimy żadnych kryteriów strefy euro, bo ponieważ budżet już jest zatwierdzony, ten budżet nie jest budżetem strefy euro, który...
Ale referendum nie przesądzi, czy to tylko kiedy wejdziemy, oczywiście.
Nie, tylko referendum ma... Nie, referendum ma sens, czy Polacy zgadzają się na wejście do strefy euro na warunkach, które są wynegocjowane przez rząd. Bo to warunki wynegocjowane przez rząd, między innymi przeliczenie złotówek na euro jest istotnym elementem decyzji. Dlatego ta decyzja musi podjęta być po zakończeniu negocjacji, a to jest naprawdę przed nami lata jeszcze dyskusji o tym, dlatego że jak także wszyscy ekonomiści mówią, dziś wejście do strefy euro będzie dla polskiej gospodarki niekorzystne. Myślmy o euro w kategoriach gospodarczych, a nie politycznej hucpy.
Krzysztof Szczerski, Prawo i Sprawiedliwość, dziękuję za spotkanie.
Dzięki.
Marcin Zaborski, do usłyszenia.
Kłaniam się.